Ciepłe przyszło, ale zobaczymy. Trzeba się wznowić na linę. <laughs> Ale nie z tej strony, co w prognozie. Punktualnie. Kocyk Maćka zawsze w cenie. <laughs> To się robi.
No to zobacz, co tam jest.
A ta tam, a później przerwa. Też pewnie pół ma.
No, krzesełek nie wzięliśmy. Oj. Dół leci.
Wpiąłem, tamten był nieprzygotowany, a to wiesz, ruszyło.
Nie wyrywaj, bo zaraz dostaniesz grabki.
Nie, ja rezygnuję z tego.
Tylko widzisz, nawet tych danych nie widzisz.
Ty na początku holu byłeś wyżej niż na końcu.
Taki urok, ale za to dobrze biegam.
Jazda. No nie wiem. Na razie to poziomie sunę. No, Ola. No cud się stał. Teraz się już zacny zrobił ten kominek. Ale wąziutki.
Glide lepszy w tym względzie oczywiście. Też piękna sprawa. Dajemy w długą. Turbinki stoją, tu powinno coś być. O! No jest zerko. Jakaś chmurka by się przydała sensowna, ale nie ma. Ładne. Ale wąskie. Cirrus dopadł. Dawno nie pikało Vario, no. Coś powinno tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Pitu, pitu. Niedobrze, że oddalam się od miasta, ale tam się coś buduje pod tym Cirrusem. Może mnie jeszcze uratować i wrócę wtedy w stronę żółtego palca północą Kalisza, ale nie wiem. O, tu coś musi być. Takie nie wiadomo co. Wracamy na kurs. Zaciemniło wszystko. To jest jakaś chmurka, ale nie wiem, czy działa. Oblatujemy Kalisz. No utknąłem tu w tych zerkach, chyba będę lądował. Tam jest gospodarstwo takie, może być triggerem. Jak na taki dzień po ciepłym froncie to i tak fajnie. Do cienia, hej, upał niemożebny. Co to za błyski? Mandat za to będzie.
Ale jak mogliśmy zdradzić pizzę? I to wszyscy.